O Jezuickiej miałem opowiedzieć. Zgarnęli mnie z manifestacji na Starym Mieście, wsadzili na Jezuickiej do takiej celi tuż przy bramie. Wchodziło się na komendę w prawo i tam z tej bramy trzy na trzy cela, betonowy słupek taki bez okien. I tam pakowali ludzi. Na początku siedzieliśmy na podłodze, a potem już tylko można było tak stać. Ze czterdzieści osób tam wepchnęli do saloniku trzy na trzy metry betonowe. I potem nas zaczęli rozwozić. Przed rozwiezieniem spałowali porządnie, więc miałem całe plecy sine i mnie przerzucili na Żytnią. Rozśrodkowanie z Jezuickiej, z mordowni na Jezuickiej. Na Żytniej już był komfort, sześciu w jednej celi, cela dalej trzy na trzy metry. I jeszcze taki wielki z Solidarności był, co wiedział, jak się działa. I przez kraty zawołał: klawisz do mnie. Kocyki dla panów natychmiast. I klawisz grzecznie poszedł i przyniósł nam sześć kocyków. I tak przespaliśmy komfortowo noc, no tylko musiałem spać na brzuchu, bo plecy miałem fioletowe.